From Polish.
Dzień w dzień.
To samo. Człowiek.
Dzień w dzień.
To samo. Człowiek.
Kapujesz mnie?
Co mamy tu do powiedzenia? Akcja!
Poczuj atut szybkości jak gepard, moc kilowatów na wszystkich trzech.
Fajne ujęcie było.
Czujesz wygania na swych powiekach, zero wahania, nie można zwlekać. Nic to ściana, ja to tapeta, tworzymy jedno jak światło petard. Te rymy biegną w następny etap, szukając życia na innych planetach. To mój artefakt z mocy magicznych, pozwoli wyzwolić coś bit elastyczny. To strzał krytyczny, bo Mike to katana, Rudy z nim niszczy jak bracia Tachibana. Zna te arkana i liczne tajniki, rana zadana dusią z tej styki. Dziś na rymy trwa bitwa, zobaczymy, kto dłużej z nas wytrwa. Ja mam tu z wami jak Polska, Litwa, Sojusz.
Też dobrze.
Nie spadam w zakazie jak Saddam, wychodzę na jaw, szczena opada, bo bezbłędnie tym władam. Wyrębię brednie, dopóki nie zblednę, to bezwzględnie biegnę, bo Wembley mam w gębie. Znam tą klasę, uzupełnię haseł klasę, znam własną trasę, wkładając współpracę. Wszystko zobaczę, przyszłość wytłumaczę, czas może i
Ujęcie pierwsze, scena, która to już będzie? W chuj.
4.
Akcja.
Piękny uśmiech, Już flesze, zdjęcia w gazetach.
Ładnie uśmiechnięcie. Tak jest.
Ja pierdolę, sława i kasa. Cięcie.
Yeah, idziemy dalej.
Dzięki. Zwierz.
Szorstkie brzmienie znów przenika miasto. Każde osiedle, dzielnicę, każdą. Czysty hardcore, kolejny nasz joint. Brudne południe, nie zaprzeczysz faktom.
Szorstkie brzmienie znów przenika miasto. Każde osiedle, dzielnicę, każdą. Czysty hardcore, kolejny nasz joint. Brudne południe, nie zaprzeczysz faktom.
Za ciosy mocny strzał, nie jakiś rykoszet. To Śląsk, więc bez kłamstw, spróbuj więcej dojrzeć. Hany swój brat, zasady surowsze. Klamry, bójda, coraz większy postęp. Mamy za ikonę, ręka z mikrofonem. Zamiast stać i pluć, wiesz, że pokażemy szkołę. To nasz czas udowodnić wszystkim wszem i wobec, na co nas stać i jaki rap być.
Wiele miast w jednym węźle, z betonem i węglem, od bloków po pętle, gdzie demon rzuca lejce. Przemoc w oczy zepnie, mury wyjąć cierpień. Celem Mike bez sprzężeń, żeby dotarł wszędzie. I nawet gdy patrol na osiedla wjeżdża, dobrze wie, nie zabije głosów z membran. Słychać, jak zagłusza muzyka ich sygnał. Ha, witam, Silesia na śląskich bitach.
A jaka Polska? Strefa B. Ale czekaj, bo możemy zrobić we dwóch. Nie trzymie się.
Jebany.
Może na dni fronty. Czekaj, odpocznij se, zrobimy we dwóch, ziomek.
To ja na skuterze zrobię. Czarnuch.
Jeszcze. Ulicy nadaje miastu puls. Szorstkie brzmienie znów przenika miasto. Każde osiedle, dzielnicę, każdą. Czysty hardcore, kolejny nasz joint. Brudne południe, nie zaprzeczysz faktom. Szorstkie brzmienie znów przenika miasto. Każde osiedle, dzielnicę, każdą. Czysty hardcore, kolejny nasz joint. Brudne południe, nie zaprzeczysz faktom.
Siła dźwięku, który kruszy beton. Nie ma przeszkód, sąsiedzi, nic nowego. Rosną emocje, jeszcze im podkręć. Niech poczują ten beat jak najgłośniej. Roznosi się po piętrach, przeszywa je na wylot. Ci z zafiranek już wydali na nas wyrok. Kolejny skandal, kolejny eksces zostanie wpisany na listę przestępstw.
O kurwa, w dupę.
No. Inwazja KJG, nie?
Powiedz mi.
Ej! Boli mnie.
Bo ja mu zanik mięśnia i mi tą gumę nakładam o obiektyw, bo przynajmniej nie rysuje mi szkła.
Zajebiście. O kurwa, Bercik dojebał się. Pięknie.